Cześć wszystkim! Jesteśmy dziś przy moim domowym wermikompostowniku. No i zobaczymy, co tutaj się dzieje. Musiałam niestety wyrzucić arbuz ze względu na to, że się zaczął psuć. No i jak widzę, dżdżownice nie są nim zainteresowane. Zobaczymy, gdzie one się podziewają. Czym one się teraz zajmują, że nie mają czasu na arbuz. Co ciekawe, ziemia jest troszkę chłodniejsza niż zazwyczaj, jak tutaj wkładałam dłoń, więc mogę przypuszczać, że te dżdżownice są głębiej. Tu jest mnóstwo materii i jakieś tylko pojedyncze dżdżownice widzę, że tutaj się znajdują. Natomiast są jakieś takie ospałe, mniej żywotne. Nie mam pojęcia, co tutaj jest przyczyną. Zobaczmy sobie. No tak, zdecydowanie głębiej coś tam się zaczyna dziać. Ale szaleństwa nie ma. Jakaś dżdżownica też tutaj się znajduje. Porównamy sobie właśnie tą pryzmę domową z tymi, które są na zewnątrz. Jestem bardzo ciekawa. Są dżdżownice. Bardziej w tej części. Ale że arbuza nie chcą zjeść? Nie wiem tego. A wolą zajadać się tutaj właśnie celulozą, jak widać. Nawet widać tutaj w tym miejscu kokon. Zobaczcie sobie. Jest tutaj właśnie, widać malutki kokonik, więc będą się tutaj rozmnażać. Zamiast konsumować, wolą kopulować i się rozmnażać. Ale jest chłodno. Wiecie co? Jeszcze niedawno, jak wkładałam tutaj dłoń, to po prostu było wyraźnie cieplej. A w tej chwili, o dziwo, jest dość chłodno. Więc ja nie wiem, pewnie poszły w dół. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o tą pryzmę w domu. Zobaczymy sobie, czy coś lepiej jest w tej pryzmie w ogrodzie. Ale to jeszcze nim do tego dojdzie, bo muszę oczywiście mieć czas, żeby się tam wybrać, to właśnie mamy czas, żeby sobie tutaj zajrzeć, a tu za wiele się nie dzieje. Także tak to wygląda w wermikompostowniku domowym. A na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.